Tylko sprawdzone kamery samochodowe prezentuje Paweł Urbaniak z wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l.
Cześć! Dzisiaj na tapet trafia kolejna propozycja od siedemtymai, model cztery K Omni z oznaczeniem X osiemset. To druga z kamer samochodowych serii Omni, które wyróżniają się obrotową głowicą. Nowość przynosi jednak wiele usprawnień. cztery K Omni oferuje nagrania cztery K wraz ze skutecznym trybem H D R, obrotową głowicą, która dzięki swojej unikalnej funkcjonalności, e, zapewnia monitoring w trzystu sześćdziesięciu stopniach. Kamera posiada inteligentną detekcję ruchu w trybie parkingowym, oferuje zdalny dostęp poprzez internetową chmurę cztery G L T E, obsługę komendami głosowymi wraz z kultową Record Video na czele. Brzmi ciekawie? Zapraszam do oglądania. siedemtymai cztery K Omni oferuje rozbudowane funkcje ochrony parkingowej. Standardowo do uaktywnienia takiego aktywnego trybu parkingowego wymaga podłączenia do źródła zasilania, czy to do instalacji elektrycznej pojazdu, czy też do dedykowanego powerbanku samochodowego. Aby tego dokonać, będziemy potrzebowali siedemtymai U P zero cztery, czyli takiego okrągłego adaptera ze zintegrowanym, e, modemem L T E, który, e, umożliwia, e, połączenie wraz z internetową chmurą oraz zapewnienie ciągłego zasilania, które jest wymagane do aktywacji trybu parkingowego. Kiedy już dostarczymy naszej cztery K Omni prądu i dostępu do internetu, kamera może aktywnie chronić nasz pojazd. Do akcji wchodzi obrotowa głowica, która dzięki wsparciu sztucznej inteligencji rozpoznaje pieszych kręcących się wokół pojazdu i próbuje ich aktywnie śledzić. Po wykryciu podejrzanego osobnika okrągła, e, dioda świeci na czerwono, co samo w sobie może odstraszyć intruza, a głowica nakierowuje się na sylwetkę i śledzi, e, dopóki osobnik nie oddali się od auta. Wrażenie robi, jak sprawnie działa ten system. A co najważniejsze, za sprawą internetowej chmury kamera powiadamia nas bezpośrednio w aplikacji siedemtymai, że takie zdarzenie mie-, miało w ogóle miejsce. Możemy od razu zweryfikować, czy czasem nie nastąpił jakiś, em, uszczerbek na naszym pojeździe. Takie innowacyjne podejście do zagadnienia detekcji ruchu znakomicie ogranicza ilość niepożądanych alertów. W innych kamerach chmurowych z klasyczną detekcją ruchu, która reaguje na każdą zmianę obrazu w kadrze, e, ilość powiadomień jest po prostu olbrzymia, e, nieużywalna w praktyce na co dzień. W cztery K Omni jest inaczej. E, powiadomienia o detekcji ruchu są nieporównywalnie mniej częste, występują tylko wtedy, kiedy ktoś faktycznie kręci się wokół auta. Super!
Do pełni szczęścia brakuje inteligentnego wykrywania pojazdów. Oczywiście nie wszystkich przejeżdżających wokół, bo wtedy znowu alertów byłoby po prostu zbyt wiele, ale jeśli ktoś manewruje dłuższą chwilę wokół naszego zaparkowanego auta, kamera też powinna to wykryć i powiadomić zdalnie. Jest więc w tym miejscu potencjał na dalsze udoskonalanie produktu poprzez aktualizację oprogramowania. Warto nadmienić, że możemy zdefiniować domyślne ustawienie obiektywu kamery osobno dla trybu jazdy, jak i trybu parkowania. Jeśli więc na parkingu bardziej narażony jest któryś konkretny bok pojazdu, nie ma problemu. Kamera może po prostu automatycznie obracać je w tym kierunku po zaparkowaniu. Może też skierować się do wnętrza pojazdu. Ustawiamy to według własnej chęci czy specyfiki tego konkretnego naszego miejsca parkingowego. Świetnie pomyślane. Ok, mamy inteligentne wykrywanie ruchu, śledzenie postaci poprzez obrotową głowicę, ale to nie wszystko. Kamera potrafi użyć swojej obrotowej głowicy również po każdym wykryciu kolizji parkingowej. Odpowiada za to domyślnie wyłączona funkcja skanowania otoczenia, którą włączyć zdecydowanie warto. Jeśli tylko wystąpi wstrząs, kamera wykona obrót, aby dać lepszy obraz sytuacji, która miała wówczas miejsce. Dzięki rozglądaniu zajrzy również poprzez szyby boczne, zajrzy też do wnętrza pojazdu. Jako uzupełnienie mamy również na pokładzie możliwość ciągłego nagrywania w trybie parkingowym takich efektownie wyglądających filmów poklatkowych, zarówno z modułu głównego, jak i kamery tylnej. I co ważne, wszystkie tryby ochrony parkingowej mogą być selektywnie włączane oraz aktywne, wszystkie naraz. Czyli optymalnie kamera wciąż nagrywa filmy poklatkowe, reaguje na ewentualny wstrząs, nagrywając klasyczny materiał z obrotem głowicy po wystąpieniu kolizji oraz aktywnie wykrywa wszystkie podejrzane osoby i śledzi ich ruchy, powiadamiając zdalnie o wykrytych zdarzeniach. Muszę przyznać, że składa się to w pewną spójną i przemyślaną całość. Dodatkowo pomaga fakt, że w kamerze zastosowano topowy przetwornik obrazu. Dzięki temu i technologii monitorowania parkingowego siedemdziesiąt mai LumiVision jesteśmy w stanie rejestrować jasny materiał również w ciemności. I jest to pierwsza kamera samochodowa na nagraniach, z której miałem okazję oglądać Perseidy. Myślę, że robi to wrażenie. Podsumowując rozbudowaną ochronę parkingową realizowaną przez cztery K Omni, jeszcze taka ciekawostka. Dzięki funkcji wykrywania akumulatora mamy do dyspozycji monitorowanie stanu naładowania akumulatora bądź powerbanku samochodowego w zależności od sposobu podłączenia.
Dla mnie super feature. Możemy dzięki temu mieć świadomość tego, jak długo będziemy mieć jeszcze ochronę, ponieważ trzeba mieć na uwadze, że kamera samochodowa, która zapewnia aktywną ochronę parkingową, generuje niewielki, ale stały pobór energii. W przypadku cztery K Omni Dual Set, czyli przód-tył, pracującej w trybie parkingowym z włączonymi wszystkimi funkcjami ochrony oraz aktywną, e, internetową chmurą, m, cztery G L T E, jest to około cztery i pół watów, em, co stanowi doskonały wynik, e, jak na kamerę chmurową, e, dwukanałową z nagrywaniem, e, cztery K. Zdalne monitorowanie napięcia zasilania akumulatora pozwala ponadto zdalnie znowuż diagnozować ewentualne problemy z instalacją elektryczną. Świetny bajer, trzymam kciuki, aby funkcja zdalnego kontrolowania napięcia stała się pewnym rynkowym standardem. A na jakie jeszcze zdalne funkcje możemy liczyć dzięki internetowej chmurze siedemdziesiąt mai? Od kamery samochodowej z funkcją internetowej chmury cztery G L T E oczekujemy możliwości zdalnego podglądu obrazu w czasie rzeczywistym. W cztery K Omni możemy nie tylko widzieć to, co dzieje się przed i za pojazdem, ale dzięki obrotowej głowicy możemy swobodnie się rozglądać. Znakomicie rozwiązane. Jeśli uaktywnimy funkcję podglądu zdalnego po włączeniu zapłonu, zdalne przesyłanie obrazu będzie aktywne również podczas jazdy. Jeśli więc, e, pożyczyłem komuś auto, e, albo mówimy o pojeździe takim flotowym, e, jest funkcja zdalnego nadzoru. Warto w tym miejscu zaznaczyć, e, opcję lokalizacji pojazdu. Dzięki G P S siedemdziesiąt mai Cloud możemy, e, zdalnie weryfikować położenie pojazdu i, e, e, jego lokalizację, która odświeża się co piętnaście sekund. Pełna historia tras przejazdów, e, z nałożeniem na mapę, e, też jest dostępna, ale tutaj już niestety nie zdalnie, em, w czasie rzeczywistym, a, a dopiero po połączeniu się lokalnie z kamerą i wykonaniu automatycznej synchronizacji, czyli, e, dopiero bezpośrednio w pojeździe. A jak już będziemy w pojeździe, możemy używać obrotowej głowicy cztery K Omni w jeszcze bardzo ciekawy sposób. siedemdziesiąt mai cztery K Omni to kamera, którą możemy obsługiwać za pomocą komend głosowych. W menu jest opcja wyboru języka komend głosowych, jeszcze bez polskiego, ale skoro są już różne języki, to trzymam kciuki za wprowadzeniem polskojęzycznych komend w przyszłości. Samych wykrywanych, rozpoznawanych aktywnie komend jest naprawdę wiele i w opisie znajdziesz link do materiału, w którym prezentuję, jak, e, używanie części z nich wygląda w praktyce. Kamera reaguje na polecenia głosowe naprawdę sprawnie. Nie jest wymagane podnoszenie głosu czy jakaś perfekcyjna, e, dykcja. E, w tym miejscu chcę tylko szybko zwrócić uwagę na dwa aspekty związane z rozpoznawaniem naszego głosu. Po pierwsze, kamera reaguje na kultową komendę
Record video.
Która to komenda Record Video służy do zabezpieczenia nagrania, czyli coś się dzieje, mówimy Record Video, które jak sami piszecie, sprawdza się wtedy lepiej niż inne komendy. Po drugie, w taki słowny sposób możemy sterować również obrotową głowicą, czyli scenariusz zatrzymania do kontroli drogowej, wtedy to komendą
Capture left.
możemy sprawić, że obiektyw skieruje się w stronę okna kierowcy, aby lepiej zarejestrować przebieg tejże kontroli drogowej. Niektórzy cenią sobie kamery, które można ręcznie obrócić. W cztery K Omni nie należy natomiast przekręcać ręcznie obiektywu, ponieważ grozi to uszkodzeniem skomplikowanego mechanizmu. Zdajemy się w pełni na automatykę sterowaną za pomocą komendy głosowej właśnie.
Camera reset.
Wygodnie przywrócimy domyślne ustawienie obiektywu. Co więcej, jeśli jesteśmy w jakimś ciekawym miejscu, możemy za pomocą komendy
Shoot vlog.
Przygotuj się, aby pomachać do kamery.
Możemy tak nagrać taki efektowny klip z panoramowaniem, który możemy później przesłać znajomym czy wrzucić na społecznościówki. Właściwie kamera umożliwia wręcz vlogowanie, ponieważ za pomocą komendy
Capture inside.
możemy obrócić obiektyw tak, aby nagrywał stale wnętrze pojazdu. W większości kamer mówilibyśmy raczej o nagraniach bez głosu, ponieważ jakość mikrofonu w kamerach samochodowych nie jest najwyższa. Ale i pod tym względem cztery K Omni X osiemset się wyróżnia za sprawą redukcji szumu. Posłuchajcie sami, jak cztery K Omni nagrywa dźwięk w praktyce.
Jednym z wyróżników cztery K Omni jest mikrofon z aktywną redukcją szumów. Jadę teraz po obwodnicy miejskiej, prędkość około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę w aucie, takim typowo użytkowym. Ono nie ma jakoś super dobrego wyciszenia. Ja teraz też własnymi uszami no, słyszę, że ten szum jest dosyć intensywny. Natomiast tak teraz zbiera mój głos mikrofon cztery K Omni. Przełączmy się teraz na siostrzany model tego samego producenta, kamerę taką bardziej klasyczną, bez tej aktywnej redukcji szumów. Słychać różnicę? Jeszcze raz cztery K Omni dla porównania. Jeśli była różnica, dajcie znać w komentarzach.
Nie jest to z pewnością poziom studyjnego mikrofonu, ale warto docenić działania mające na celu poprawę jakości rejestrowanego dźwięku. A jeśli już zarejestrujemy wiele ciekawych ujęć swoją cztery K Omni, możemy pliki szybko pobrać do telefonu dzięki wsparciu Wi-Fi sześć, bezpośrednio w pojeździe pobrać. Widzicie teraz, jak przebiega takie pobieranie w praktyce. A należy mieć na uwadze, że mówimy o plikach cztery K, które to no, swoje ważą. No dobra, a jak właściwie prezentują się te pliki cztery K nagrane przez kamerę?
Wideorejestrator cztery K Omni dołącza do grona wideorejestratorów cztery K nagrywających wraz ze skutecznym trybem H D R. Em, tutaj ponownie mamy plus wynikający z faktu posiadania obrotowej głowicy. cztery K Omni możemy śmiało bardzo mocno oddalić od osi pojazdu, e, przykładowo przy montażu, e, od strony pasażera. Natomiast przesunięcie kadru pozwala skompensować obrotowa głowica właśnie. Jeśli więc zależy Ci na wycentrowanym widoku, to cztery K Omni możesz tak nagrywać, niezależnie od miejsca mocowania samej kamery. Przechodząc do samych nagrań, w warunkach jazdy miejskiej, y, mamy bez zaskoczenia znakomitą szczegółowość. Po zatrzymaniu odtwarzania możemy odczytać bardzo wiele informacji, tablice rejestracyjne, ale nie tylko, również znaki drogowe, szyldy czy wręcz, e, wizerunki pieszych. Tego akurat, e, pokazywać tutaj, e, nie mogę. E, aby tylko nie chwalić, można zwrócić uwagę, że kamera nie radzi sobie z kontrolą przepaleń. Białe pojazdy czy też białe budynki są nadmiernie naeksponowane i mimo stale aktywnego trybu H D R brakuje tutaj rozpiętości tonalnej, aby oddać wszystkie szczegóły w jasnych partiach obrazu. Przenosząc się na obwodnicę, widzimy, że przeszkadzają odbicia deski rozdzielczej. Przy tej pozycji słońca faktycznie mocno rzucają się one w oczy. Szczęśliwie cztery K Omni możemy wyposażyć w taki opcjonalny filtr polaryzacyjny. Najpierw na kamerę nakładamy mocowanie filtra, do którego później niezwykle łatwo przyczepiamy sam filtr za pomocą magnetycznego uchwytu. Jest też znacznik ułatwiający regulację. W konkretnym pojeździe warto natomiast zweryfikować, czy czasem lepszych rezultatów nie uzyskamy po niewielkiej korekcie położenia, ponieważ znacznik to tylko taki uśredniony punkt odniesienia, a optymalne ustawienie filtra polaryzacyjnego różnić się będzie nieznacznie w zależności od pochylenia kamery, czy też nachylenia samej szyby naszego pojazdu. Ok, wyposażeni w taki filtr polaryzacyjny wracamy na obwodnicę i od razu lepiej. Refleksy deski rozdzielczej mniej przeszkadzają, no a sama skuteczność jest zachowana albo wręcz wyższa. Podobnie na drodze podmiejskiej, ale teraz było łatwo. Warunki były naprawdę korzystne. Było po prostu jasno. Kiedy robi się trudniej, zdecydowanie nasila się efekt rozmycia ruchu. Nie trudno też o sytuację, kiedy motion blur robi się naprawdę natarczywy.
Ale analogicznie wygląda to też w siostrzanym modelu siedemdziesiąt mai A osiemset dziesięć opartym o ten sam przetwornik obrazu. cztery K Omni oferuje również nagrywanie w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. Jest to prawda, ale nagrywanie w sześćdziesięciu klatkach działa tylko, gdy kamera tylna nie jest podłączona. Możemy znaleźć również sytuację, kiedy sześćdziesiąt klatek na sekundę oferuje pewną taką minimalną przewagę. Jednak zgodnie z oczekiwaniem sześćdziesiąt klatek na sekundę bez H D R zupełnie nie radzi sobie w nocy. Natomiast nagrywając w trzydziestu klatkach na sekundę z aktywnym H D R, cztery K Omni jest kamerą skuteczną również po zmroku. Tablice rejestracyjne są czytelne z wysoką powtarzalnością. Brawo! Przechodząc do wspomnianego modułu tylnego w cztery K Omni jest to nowa konstrukcja. Takie maleństwo. Na papierze ma wszystko, abym teraz zaczął chwalić również ten moduł. Jest Starvis dwa, jest jasna optyka, kamera tylna siedemdziesiąt mai R C czternaście ma H D R, jest trzydzieści klatek na sekundę Full H D, co jest progresem, em, e, względem wcześniejszych modeli, e, siedemdziesiąt mai, w których to, e, producent przyzwyczaił nas, że kamery przeznaczone na tył nagrywają tylko w dwudziestu pięciu klatkach na sekundę, a tutaj mamy trzydzieści. W praktyce jednak nagrania z modułu kamery tylnej nie porywają. Osobiście liczyłem na więcej w tym aspekcie. E, niemniej na pewno sama jej obecność tej kamery z tyłu jest sporym atutem, zważywszy, że poprzednik cztery K Omni nie oferował możliwości podłączenia kamery tylnej w ogóle. Warto mieć również na uwadze, że z czasem kolejne aktualizacje oprogramowania mogą uwzględniać, e, e, zgłoszone do producenta sugestie, e, więc skuteczność nagrań zarówno z kamery przedniej, jak i, e, tylnej może się poprawić w przyszłości. siedemdziesiąt mai cztery K Omni to nowoczesny wideorejestrator samochodowy zarówno dla typowego Kowalskiego, który oczekuje po prostu zaawansowanej funkcjonalności, jak i vlogera, który kreatywnie użyje dostępne w tej kamerze funkcje, e, ułatwiające nagrywanie efektownych tras przejazdów. cztery K Omni wyróżnia się zwłaszcza inteligentnym śledzeniem podejrzanych osób czy funkcją rozglądania się, e, po wykryciu uderzenia w trybie parkingowym. Potrafi na czas powiadomić nas, e, o zdarzeniach parkingowych poprzez internetową chmurę. E, pozwala na podgląd zdalny z możliwością rozglądania się, e, w koło, e, umożliwia śledzenie pojazdu, sprawdzanie stanu naładowania, e, naszego akumulatora samochodowego. Z pewnością jest to świetna propozycja dla osób poszukujących kamery, e, skutecznie monitorujące auto na postoju.
Kamera ma na pokładzie nowoczesne rozwiązania. Za jakość nagrań odpowiada topowy przetwornik Sony Starvis dwa cztery K H D R. Szybki transfer plików z kamery do smartfona umożliwia moduł Wi-Fi sześć, natomiast obsługa bez odrywania rąk od kierownicy zapewniona jest poprzez wsparcie dla rozbudowanego systemu sterowania głosem. Wprawdzie osobiście preferuję takie bardziej klasycznie wyglądające i dyskretniejsze propozycje z portfolio siedemdziesiąt mai, to jeśli szukasz takiej inteligentnej kamery, do której możesz się odezwać, która wyświetlać będzie na ekranie animowaną maskotkę, która będzie odstraszać ciekawskich przechodniów, nakierowując na nich swój obiektyw i strasząc podświetlonym na czerwono takim pierścieniem ledowym, to cztery K Omni może być strzałem w dziesiątkę. O tym, że ta nietuzinkowa konstrukcja zyskuje uznanie wśród influencerów świata kamer samochodowych, dowiesz się z materiału, który wyświetla się teraz obok mnie. Ja w tym miejscu serdecznie dziękuję za uwagę, poświęcony czas i zachęcam do pozostawienia suba i łapki w górę. Cześć!
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l.